Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. No a w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli naprawdę fajnego skinka, ale jak chcecie go wygrać, musicie mieć mój kod promocyjny na stronie CaseDrop, który daje Ci aż czternaście procent do wpłaty. Oczywiście kodzik to Esteban, bo jaki by mógł być inny. Oraz pamiętajcie o tym, że musicie mieć łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. No i, e, no i musicie oglądać film do końca, no bo jak tego nie będziecie robić, no to na pewno, e, no to na pewno nie wygracie e, konkursiku. No a my co? Dostaję wiadomości na Facebooku standardowo. Ale dobra, tak jak widzicie po miniaturce, my dzisiaj robimy od golda do kosy. I to nie jakiejś zwykłej kosy, bo będzie to na pewno jakaś gruba kosa, bo mamy czterysta tysięcy punktów golda. No i wydajemy tego golda. Wydajemy tego golda, pięć takich skrzynek kosztować mnie będzie pięćdziesiąt tysięcy golda. My mamy czterysta tysięcy, więc otworzymy osiem razy takie skrzynki. Mam tysiąc osiemset w balansie, ale to zobaczymy. W pierwszej skrzynce za pięćdziesiąt, znaczy pierwszych pięciu, e, no bardzo słabo, bardzo słabo. E, najdroższy przedmiot w skrzynce siedemset złotych, taka nawajka. No ale jakimś uspikiem czy awupką nie pogardziłbym kilkukrotnie. I jest właśnie awupka boom, mamy awupkę boom, mamy kałaszka. No i tak naprawdę z tego już mamy pewną koskę, no ale my chcemy jakąś koskę fajną sobie e, dzisiaj zrobić. Jest uspik, jest awupka, to zawsze jest coś pięknego, bo zawsze sobie budżet e, reperujemy, że tak powiem. E, no i dokładamy do tego budżetu. I jeszcze nigdy nie trafiłem kosy z tej skrzynki Golda, więc mam nadzieję, że może się teraz uda. No czterysta tysięcy punktów. Eee, no, powiem Wam szczerze, że przydałoby się tutaj coś trafić, chociaż i tak już i trafiliśmy uspa i awupkę, co jest najważniejsze i najdroższe. E, te itemki już trafiliśmy, więc otwieramy dalej na spokojnie. O, i to jest na przykład dobry drop, bo jest Neon Rider, jest Jaguar, jest w porządku i przed nami dwa takie otwarcia. No i zobaczymy, ile z tego uda się nam uzbierać. Zrobimy z tych wszystkich itemów kontrakt, dosłownie. Z każdego itema robimy kontrakt i to, co będziemy mieć na koniec, no to już zobaczymy, to już zobaczymy. Mam nadzieję, że jakąś fajną koskę. No a wy dajcie znać, yy, czy otwieraliście już właśnie skrzyneczkę za golda, bo oczywiście, e, dobra, te szesnaście sobie zostawimy, osiem razy takie coś otwarte. Mam jeszcze skrzyneczkę brąza, mamy silvera, który tutaj też można fajne skinki trafić, więc ja was serdecznie zapraszam. E, no a my co? A my co? Lecimy do kontraktu, tak jak wam mówiłem, nic nie miałem w ekwipunku, więc będziemy tych kontraktów mieli sporo. Tutaj te początkowe, no nie będę nawet tutaj, wiecie, po prostu chcę, żeby szybko wyleciało. Już mamy Shadow Dagle, Daglery, Shadow Daggery Dopplerki za tysiąc sto złotych. No, No z tysiąca siedemset, więc no liczyłem na coś lepszego, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że my tutaj jakby spadać nie będziemy, bo wiecie, no tysiąc czterysta może nam dać nawet osiemset, A K Asiimov Factory New, no właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem. No może będzie ciężko, no tak szczerze, gdybym sprzedał wszystko i nie robił kontraktów, na pewno e, miałbym więcej, ale tutaj przy okazji mamy, mamy dodatkowe emocje. StatTrak M dziewięć Bayonet Rust Coat, zbugowana cena. I to jest niestety zbugowana cena. No widzicie, niedostępny przedmiot. Już się cieszyłem, już się cieszyłem, bo taka, taki bajonecik to kosztuje naprawdę sporo. Ale mamy jeszcze te tysiąc osiemset złotych. Tiger Toothy Factory New Shadow Daggerki, siedem stówek. Okej, no zawsze to jest koska. I ostatni kontrakt, napiszmy sobie po prostu kosa. No i co? Najważniejsze jest to, że od Golda do kosy ten challenge zrobiliśmy. Mamy Guta Ultraviolet Minimal Wear. No szkoda, bo zaczynaliśmy z tysiąca siedemset pierwszy kontrakt, gdybym sprzedał, miałbym na pewno ponad dwa koła. No mamy Guta Ultraviolet, który nie jest jakimś niesamowitym itemem, ale od Golda do kosy tak naprawdę challenge mamy zaliczony. E, no ale oczywiście my nie kończymy, mamy tysiąc osiemset złotych. No to pyknijmy sobie pięć kowertów, no i zobaczymy, co tu poleci. A, Rafol coś tu trafił, ale to nie jest jakiś itemek, który wiecie, zmienia jakoś tam, e, sytuację. Ale my już, no ja już widzę, że jest lepiej, bo jest emeczka, e, Mecha Industries, chociaż reszta tak średnio, a z pominięciem. O, no i nic ciekawego. No dobra, tysiąc sto złotych zostało. No powiem tak, jestem trochę zawiedziony tymi kontraktami, ale pyknijmy sobie skrzyneczkę tęczy razy pięć, no i zobaczymy, co tutaj ciekawego nam wyleci. Mam nadzieję, że to będzie no coś pokroju jakiejś fajnej koski. No jest czwórka, która zwra... Oj, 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 bardzo słabo, bardzo słabo. No dobra, jeszcze pięć, no szczerze. Liczyłem na naprawdę grubą kosę, a my... Bloodsport, jest Bloodsport, to jest bardzo dobry drop. Jest A W P, no to jest ok. Robimy jeszcze kontrakt, bo ja nie wierzę, że tak słabo dzisiaj te kontrakty mogą nam e, dawać. Tu będzie kontrakt, uwaga widzowie, za tysiąc siedemset. Napiszmy znowu kosa. I może coś fajnego się uda. I jeszcze serduszko damy na cały ekran i uwaga, Shadow Daggersy, znowu Dopplery Factory New. Znowu za tysiąc sto złotych. No nie wiem, nie wiem, coś dzisiaj te kontrakty nie są w formie. No ale najważniejsze jest to, że zrobiłem od Golda do kosy to, co chciałem. Bayonet Ultraviolet Battle Scarred za tysiąc złotych. No i wiecie co? Ja na tym zakończę. Nie chcę tego przegrać. Mamy kosę, to jest najważniejsze, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. My się widzimy, widzowie, w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o łapce, subie, komentarzu. No i co? Nie.